Dokładnie dziesięć lat temu odbyła się uroczystość jubileuszowa biblioteki połączona z nadaniem placówce imienia księdza Jana Twardowskiego. Patrona naszej biblioteki wybierali wówczas mieszkańcy w drodze ogłoszonego konkursu. W czwartek, dziewiątego maja, Żarowska Biblioteka obchodziła dziesięciolecie nadania imienia księdza Jana Twardowskiego.
Szanowni Państwo, dziesięć lat działalności biblioteki to niedużo. Jednak w dzisiejszych czasach, w których świat pędzi w zawrotnym tempie do przodu, dziesięć lat to bardzo dużo. Książka drukowana w tradycyjnej formie nie ma już monopolu na miejsce w bibliotece. Obok innych dokumentów drukowanych dzieli je wraz z mediami cyfrowymi.
Z tej okazji uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Żarowie przygotowali montaż słowno-muzyczny w świecie poezji księdza Jana od Biedronki.
Łanaja, łananaja, łanaja, naja. Małe śpiewanie o księdzu Janie, co pisał dla nas wiersze. Mądre, najprostsze, z serca płynące, najszczersze. W tych wierszach żuk, kwiaty i żyto, i ślimak, i stonoga. I dużo dróg, i dużo pytań, jak znaleźć Pana Boga. Łanaja, łananaja, łanaja, naja. Łanaja, łananaja, łanaja, naja. W wierszach uśmiech, a czasem łza, gdy ktoś jest smutny, chory. Ksiądz Jan mu dobrą radę da, wiersz będzie jak paciorek. Nad wierszem czuwa anioł stróż, szybuje jak latawiec, a obok tęcza kolor zórz i mysz schowana w trawie.
Ryczą, biją się po łapie, chcą położyć się na mapie. Na przyrodzie lepsza draka, wypchanego szczypią ptaka. Nogi skaczą, skrzypią ławki, kogoś biorą za nogawki. Piszczą, wyją, głośno chrapią, książkę do religii drapią. Nagle sfrunął anioł biały, mówi, lubię te kawały.
Człapię po świecie jak ciężki słoń, tak duży, że nic nie rozumiem. Myślę, jak uklęknąć i nie zadrzeć nosa do góry.
A życie nasze jednakowo niespokojne i malutkie.
Nie zabrakło także życzeń i podziękowań dla wszystkich pracowników biblioteki z okazji Dnia Bibliotekarza.
Tak ważna, cenna, potrzebna jest Wasza praca, za którą chcę bardzo serdecznie i z okazji tego dziesięciolecia, i Dnia Bibliotekarza podziękować. Na Pani ręce, Pani Dyrektor, dla wszystkich pracowników.
Dziękuję bardzo. Bardzo. Dziękuję. Bardzo mi miło. Będziecie przychodzić. Będziemy dużo. Obiecujecie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Szanowna Pani Dyrektor, w tym szczególnym, uroczystym dniu dziesięciu lat, dziesięciu lat przyjaźni z księdzem Janem Twardowskim Rada Miejska w Żarowie składa serdeczne gratulacje oraz słowa uznania za codzienny trud i zaangażowanie, kształcenie i wychowanie młodzieży, a także współpracę z dorosłym człowiekiem. Jesteśmy pełni podziwu dla pracy, która nie tylko wzbogaca wiedzę młodego pokolenia, ale formuje postawę i wzorce społeczne. Niech piękna i budząca podziw postać patrona Biblioteki Publicznej w Żarowie będzie dla całej społeczności wzorem postawy pełnej poświęcenia, uśmiechu i miłości dla tych najbardziej potrzebujących dobrego serca. Na ręce Pani Dyrektor składamy serdeczne gratulacje i wyrazy uznania dla wszystkich pracowników biblioteki. Życzymy siły, wytrwałości, spokoju i odwagi w realizowaniu, wyty- w realizowaniu wytyczonych celów. Niech działalność biblioteki przynosi dalsze sukcesy, pozostawiające ślad wdzięczności w sercach wszystkich tych, którzy zaprzyjaźnili się z tym miejscem, a opiekuńczy duch księdza Jana Twardowskiego towarzyszy Wam na kolejne lata jubileuszy.